Zaczyna nam brakować jadu.
Paru młodzikom przydałby się trening praktyczny. Zorganizujmy nocne łowy.
Nie, to musi być sprawne polowanie, żeby uzdrowiciele dostali go jak najwięcej. Młodzi poćwiczą innym razem.
Wbij to sobie do głowy. Czegokolwiek szukasz, u nas tego nie ma.
Nie obchodzi mnie, czy używają zmielonych roślin, czy magicznej bagiennej wody, bylebym tylko mógł wrócić do domu, do swoich bliskich.
Miej się na baczności, Senam. Znów kręcą się tu wiedźmy.
Obiecuję, że ta mikstura pomoże odejść ci w spokoju. Będę przy tobie, jeśli się zdecydujesz.
Umierają. Zakładam, że przysłano cię na pomoc. No dobra, wyglądasz przyzwoicie. Zapytaj starszych o opinię. Musimy zrozumieć tę chorobę.
Jeśli potrzebujesz leczenia, znajdziesz tu, czego szukasz. Ale jeśli jesteś tu, żeby szerzyć swą wiarę, wracaj, skąd cię przywiało.
Wszyscy od tego umierają. Oprócz tych, którzy dają pieniądze tej szarlatance Aldarze.
Dziś rano widziałam dym wydobywający się z wieży.
Nie było jej tak długo. Nie sądzisz chyba, że wróciła.
Nie zbliżaj się. Jestem chora. Jestem chora.
Nie ruszaj się. To nic nie da. Też to złapałem.
Oj, to nie jest naturalna choroba. Eryman wiedziałby, jak ją wyleczyć, ale teraz, by się z nią uporać, musimy znaleźć wiedźmę.
No nie czuję się dobrze. O, wszystko mnie boli.
Oj, cii, cii. Tak mi przykro. Wiem, że boli. Chciałabym móc zrobić coś więcej. Musimy być silni i poczekać, aż starszyzna znajdzie lekarstwo.
Daj mi spokój, proszę. Chcę tylko napić się z duszą, której pomogłem dzisiaj odejść.
Jak się trzyma twój pacjent?
Będę musiała odciąć mu nogę. To rolnik ze stepów. Na pewno źle przyjmie te wieści.
Mieć jeszcze całe życie przed sobą kosztem nogi? To uczciwa cena.
Wielu przybywa z różnych zakątków sanktuarium, żeby poczuć moc bagien i otrzymać leczenie. Bagna są niebezpieczne, to prawda, bo skrywają wyjątkowe tajemnice. Nie zliczę, ile jest tu metod leczenia nieznanych nigdzie indziej. Zapewniamy leczenie każdemu, kto o nie poprosi, jeśli tylko zaakceptuje nasze metody, <laughs> bo dla niektórych mogą wydawać się one heretyckie.
Zaczęło się od mężczyzny. Chyba nazywał się Brecht. Ach, biedak. O ile pamiętam, przybył tu z siostrą. Oboje byli uchodźcami z północy.
Wybacz, mały. Uwierz, walczę z tym, jak mogę.
Trzymaj się, tatku. Starszyzna na pewno znajdzie lekarstwo. Tylko się trzymaj.
Tak, więc choroba jest śmiertelna dla wszystkich, którzy zostali nią dotknięci, a ludzie nagle przestali chorować. Nie da się tego wytłumaczyć. Co do Aldary, kazano jej opuścić miasto, gdy zobaczyliśmy, że jej tak zwana kuracja polega na dotykaniu chorych amuletem. My nie pozwalamy znachorom dawać fałszywej nadziei. Czyli najpierw umarła osoba, która zachorowała ostatnia, a nie pierwsza. No, osobliwe. Brecht był człowiekiem z północy, ale muszę sięgnąć do swoich zapisków, by przypomnieć sobie więcej. Przeszukaj stosy ostatniego ognia w poszukiwaniu ciała tego człowieka. Ja znajdę kogoś, kto mnie tu zastąpi i spotkamy się wkrótce.
Niechaj ten ogień oczyści to, co nie może zostać uleczone, i uleczy to, co nie może zostać oczyszczone.
Powiedziałem Aldarze, że nie będę dłużej brać udziału w jej spisku. Użyła na mnie amuletu. Na własnym bracie. Zabiła mnie.
To brat naszej miejscowej cudotwórczyni, Aldary. Ten amulet zapewne jest źródłem choroby. To by wyjaśniało, dlaczego nie potrafimy jej zwalczyć. Jeśli zdobędziesz amulet Aldary, pozbawię go mocy i usunę z niego klątwę. Dziennik mówi też coś o planach Aldary, by ukryć się wśród heretyków w Azylu Światłości, gdyby sprawy tutaj poszły źle. Może tam trzeba jej poszukać.
Spokojnie. Przyjrzę się temu.
Ach, udało się odzyskać większość. Chyba nie znajdziemy w tym mieście nic przydatnego.
Bo to zwykła wioska na moczarach.
Musi coś tu być! Od tego bagna ciągnie magią, a tam, gdzie jest magia, są też jej użytkownicy.
Skoro to wiedźmy szukasz, to idź do wieży. Ogień się pali, więc tam siedzi.
Wygląda na to, że czeka nas spotkanie z wiedźmą z bagien. Miej się na baczności.
W Hawezarze się od nich roi. Ale trzymamy się od nich z daleka, więc nam nie wadzą. Nie mogę. Rozejrzyj się, nic więcej tu nie ma. Zakarumici nie mogą nas tu dorwać. Marne to pocieszenie, ale zawsze coś. <laughs> Rozejrzyj się tylko. Nic, co pochodzi spoza bagna, tu nie wytrzyma. Tym miejscem rządzi tylko jedna siła. I żadna światłość, anielska czy inna, nie może jej dosięgnąć.
Taisa? <laughs> To ty jesteś wiedźmą zwierzy?
Horadrimie, myślałam, że udałeś się do twierdzy.
Tak, cóż.
Dlaczego miałabym wam pomóc?
Cóż, wszyscy życzymy śmierci Eliaszowi.
Owszem, ale naprawienie kamienia dusz dotyczy Lilith, a ona mnie nie obchodzi.
Nie potrzebuję wiele. Wystarczy żywe srebro i narzędzia, które posiadasz.
Takie małe prośby rzadko takimi pozostają. Pewnie to wiesz. Ale pomogłeś mi przetrwać przywołanie Andariel, więc moje narzędzia są twoje. Po żywe srebro musicie iść do Walty. Znajdźcie ją, a dostaniecie to, czego ci potrzeba.
Horadrimowie badali kamień dusz od pokoleń. Ja sam przez ponad 20 lat. Ale w sanktuarium nie ma tylu ksiąg, by pomieścić wszystko, czego jeszcze o nim nie wiemy. Potrzebujemy cudu. Ale tego właśnie ode mnie oczekujesz, prawda? Cóż,
No właśnie, Horadrimie. Co o mnie sądzisz?
Życie zatrzymało mnie w Scosglen na wiele lat. Nie poznałem nikogo takiego jak ona. Ty. Odkąd urodził się mój syn. Może dziwnie to zabrzmi, ale przypominasz mi o tym, jak to jest być młodym, przeżywać przygody.
Mierzyć się z niebezpieczeństwem?
Wierzyć, że mogę je pokonać. Tak. Tak, mnie również. Gdybym napisał do Lorata i został w Eldheimie. Gdybym wychował Jorina nauczonego, a nie żołnierza. Teraz to bez znaczenia.
To siostra po fachu, ale tak jak i mnie, daleko jej do wiedźm z ludowych podań. Walta to nie byle alchemiczka. Bądźcie przy niej ostrożni. Ponieważ tak postanowiłam. Wy zabierzecie Eliaszowi nieśmiertelność, a ja odbiorę dług. Przychodzisz wścibiać nos w moje sprawy, czy naprawić swój kamień dusz? Okazała mi dobroć, gdy byłam młoda. Niedawno znalazłam sposób, by spłacić ten dług. Maść, która wyleczy jej przypadłość. Ale ona odrzuciła pomoc. Powiedziała, że mu głupia, że w ogóle próbuje odmienić jej los. Wtedy ostatni raz ją widziałam. To oczywiste, że nie chce mojej pomocy.
Może nie chcieć maści, nie. Ale to nie znaczy, że nie chce ciebie u jej boku.
To mi nie wystarczy.
Więc tak naprawdę chodzi tu o nią, czy o ciebie?
Masz w zwyczaju węszyć po domach innych ludzi? Taisa nieświadomie posłała cię na śmierć. W końcu pojmie, jak daremna jest jej pogoń za Eliaszem. I ujrzy w Lilith naszą przyszłość. Więcej popiołu do kotła! Nie ukryjesz się przed ogniem!
Tak jak w snach.
O, wracasz. Umieść oczyszczone żywe srebro w misce na stole.
Jest jeszcze mniej spokojny niż zwykle. Stracił syna, a żal będzie zżerał go od środka, dopóki nie spróbuje się z tym zmierzyć. Jak miewa się moja siostra?
Okazało się, że ceni Lilith ponad waszą przyjaźń. Eliasz przeciągnął Waltę na swoją stronę.
To niemożliwe. Wiedziałaby, żeby nie ufać Eliaszowi.
To nie Eliasz ją przekonał, a Lilith. Uznała jej argumenty za wartościowe.
Walte była moją nauczycielką. Prowadziła mnie, gdy po raz pierwszy rozpoczęłam służbę. To...
Wiem, trudno w to uwierzyć. Widziałem, jak moi sojusznicy sprzymierzali się z Lilith. Myślałem, że są silniejsi. Ale właśnie dlatego musimy pilnie naprawić kamień, aby nikt inny nie padł ofiarą jej kłamstw. Najpierw żywe srebro. Wymieszaj je w kociołku. Roznieć ogień. Przekręć koło dwa razy. A może trzy razy. Przekręć jeszcze raz. Siarka. Rozgnieć ją w moździerzu. Szashiliu kilnim. Szashiliu kilnim. Szashiliu kilnim. Nie! To nie działa!
Porozmawiajmy na zewnątrz.
Mówiłem ci. Mówiłem. Nie jestem człowiekiem, którego potrzebujesz.
Nie nadaje się do tego zadania.
Co możemy zrobić?
Moim zdaniem już sam sobie nie ufa. Nie rozwiejemy wszystkich jego wątpliwości, ale jego żałoba, syn, jest sposób. Nie spodoba mu się.
Dlaczego mu pomagasz? Mogłaś zostawić nas na pastwę losu.
Każdy potrzebuje czasem przypomnienia, że niebezpieczeństwo można pokonać. Ale najpierw trzeba spróbować. Horadrimie, chodź tutaj.
Po co? Czego chcesz?
Chcę cię gdzieś zaprowadzić. To miejsce starej mocy na bagnach. Myślę, że dobrze ci to zrobi.